No, kochanie, musimy się zbierać do pracy.
Dobrze, poczekaj jeszcze. Sprawdzę, jak tam Heniu, bo wiesz, z dziadkami to wiesz, jak to jest. Heniu!
Tak?
Zostajesz dzisiaj z dziadkami, jest, bądź grzeczny, dobra?
Dobrze.
Spokojnie, my sobie tu poradzimy. Heniu, jak ci się podoba nowa zabawka?
O, fajne jest te autko.
A ty, dziadek, byś się wziął za sprzątanie, a nie tylko ten telewizor i ten telewizor. Poczekaj, powiem jeszcze Sandrze. Sandra!
Tak?
My lecimy do pracy, jak coś to pomóż tu przy Heniowi, dziadkom przy Heniowi, żeby, żeby tutaj nie rozrabiał, dobrze?
Dobrze.
Dobra. Chodź, ruszamy, małżonku.
Dobrze.
A gdzie chłopaki nasze?
E? Chyba są na, na motorach, nie wiem.
Chodź, może zobaczyć, żeby wiesz. Dobra, wsiadajmy.
Okej.
Jedziemy do pracy.
Okej.
Trzeba już ruszyć. Poczekaj, zrób mi trochę miejsca z tyłu.
Okej.
O, zobacz, Marta na kajaku pływa.
No.
Cześć, Marta!
Cześć, cześć.
Chłopaki, no co wy robicie? Nie widzicie, że my jedziemy? Tak się zachowujecie, to te motocykle wam pozabieram.
Sorry, mamuśka, troszkę za szybko jechaliśmy.
No.
Michał, jedziemy dalej.
Dobra.
Nie mogę z nimi.
Ja też.
Hejka, Marta, co tam?
A, no pływam sobie tak na kajaku.
Może przejdzie się z nami naszymi motocyklami?
Nie, jak dla mnie to za szybko.
Dobra, to narka, cześć.
Cześć.
Dawaj, Michał, ścigamy się.
Dobra.
Ach, jeszcze tu trochę pozamiatam i z głowy biorę się za obiad.
Eee, co to za obuzy tutaj jeżdżą? Dobrze, że mam buldożer. Ej, tutaj dostaliśmy zgłoszenie.
Dobry.
No, cześć, siemano.
Dzień dobry, dzień dobry. A to ja zapraszam tam do babci, bo ja tu nie wiem, o co chodzi.
No, tu, tutaj było.
Chodź, idziemy do tej starszej, ta młoda nam nie pomoże. Dobry.
Dobry. Dobry.
Dostaliśmy zgłoszenie, że tutaj gdzieś niedaleko pękła rura. Będziemy musieli kopać i chcielibyśmy zakręcić wodę na dwa dni. Dobrze?
A, to tam pękła. Tam, gdzie ten kajak.
Mhm, gdzieś tam w okolicy. Dobra, my się tym zajmiemy. Jak coś, to będziemy panią informować na bieżąco, co się dzieje, okej?
Okej.
Dobra, Janek, podjedź tu bliżej. Nie będziemy nosić sprzętu.
Dobra.
Niech pani uważa, bo może tutaj trochę tryskać. Będziemy tutaj e, rozszczelniać rurę.
Dobrze.
Mm, to tutaj, gdzieś w tym miejscu. Dobra, wyciągaj sprzęty.
Dobrze. Ej, Patryk.
No.
Co tutaj się dzieje?
Chyba jakieś remonty. A nic, chodź.
No.
Jedziemy do babci na obiad.
No, okej.
Znowu te gówniarze tutaj jeżdżą. Mnie to wkurza. Dobra. Trochę powierć jeszcze trochę tutaj. Poczekaj jeszcze chwilę, Łukasz. Ale dziurawa ta rura, widziałaś?
Tak, tak.
Dobra, Łukasz, ciągnij.
Dobra.
Powolutku tylko. O. Oj, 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 oj. To nie była woda.
Ojej.
Ej. Nic ci nie jest?
Nie, nic.
Wstawaj. Kurka, rurka, ale słabo się czuję. Dziwnie śmierdzi ta maź. To chyba nie była woda. Ej, nic wam się nie stało?
Nie mam. Nie, nie.
Ale trochę jesteśmy słabi. Wiesz co? Musimy chwilę odpocząć. Słuchajcie, tu niedaleko ta babcia mieszka, może skorzystacie u niej z łazienki, trochę się obmyjecie. Co wy na to?
Dobra.
Dobra, chodźmy, podwiozę was. Wsiadajcie.
Okej. Okay. Dziadek, co ty oglądasz tutaj?
Cicho, cicho, chłopaki, zobaczcie, to ta reklama. Jeśli widziałeś rzeczy nadprzyrodzone lub jakieś duchy, potwory, zadzwoń do nas. My się tym zajmujemy. Dziadek, to jakieś głupoty są. Nie, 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 słuchajcie, ja kiedyś widziałem takiego stwora.
Akurat.
Dobry pani kochana, słucha pani, awarię mieliśmy. Tu moi robotnicy trochę się ubrudzili. Chciałem się zapytać, czy by mogli się tutaj u pani trochę przemyć, co?
Tak, tak, mogą.
Dziękujemy bardzo, coś słabo się czujemy. Chodźcie, tutaj jest łazienka, tam chodźcie. Tutaj, tutaj, tam do tyłu, zapraszam.
Okej.
Oj.
O.
Chodź, chodź, idziemy. A.
No widzi pani, co tu się dzieje. Awaria była rury, jeszcze większa się zrobiła awaria. Coś tu wystrzeliła jakaś maść, nie wiem co to, musimy to sprawdzić.
Nic się nie stało, służę pomocą, jeszcze mogę kawę zrobić.
A poproszę, bardzo chętnie się napiję.
Dobra, już się umyli, umyliśmy, więc czas wracać do pracy, Artur.
Dobra, ale coś dziwnie się czuję.
O, ja też. O, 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 co to? No i co oni nie umieją wyjść, pukają w te drzwi.
A! Co to? Ratunku! Co to?
Co ta babcia tak krzyczy? O Boże, co im się stało? Dziadek, dziadek, zombie! Co, co? A! Uciekajmy szybko! Ojeny, chodź tu szybko, Heniu.
Dziadziuś, dziadziuś, weź telefon, dzwoń po pogromców duchów!
Aha, uciekajmy! A! A, co to było? To było zombie, co teraz zrobimy? Pan dzwoni, panie starszy. Pan dzwoni na policję.
Nie, nie, dzwonię jednak po pogromców duchów.
Po kogo?
Po pogromców duchów.
Dobra, to pan dzwoni szybko. Bo ja nie wiem. Uważajcie, uważajcie, to ta maś. Ona tu jest. Jest tu nawet do tych drzwiach od tej toalety. Ej, ta toaleta żyje! A, uciekajmy! A, szybko, uciekamy!
Ach, porobiłam trochę zdjęć, czas zrobić przerwę z tym pływaniem, płynę do brzegu. A, co to?
A, ratunku!
Dobra, czas wypróbować auto. Jadę się pochwalę dziadkowi, jaką furkę zbudowałam. Co tu tak mokro? Fuj! A, co tu się dzieje? A!
O, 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 o!
Dobrze, że już jesteśmy po pracy, prawda?
Co tu się stało?
Nie wiem.
Rozwalony dom. Jakaś dziwna maść.
Szybko jedziemy.
Cząstki! Łazienki nie ma!
Ej, ale tu jest części naszej córki. Zobacz!
No właśnie.
Co się stało? Szybko, gdzie jest reszta? Zobacz, w domu.
Chyba uciekli. Chyba uciekli.
Nikogo tu nie ma.
Uciekli.
Nie ma tu nikogo. Chodźmy, musimy to zgłosić na policję.
No nawet szcząstek nawet nie ma.
Szybko, wsiadajmy, jedźmy.
Chyba uciekli.
Panie starszy, no i co? Mieli tu gdzieś przyjechać ci pana y, y, pogromcy duchów, czy jak tam się nazywają i nikogo tu nie ma. To pewnie jakaś ściema, oni naprawdę biorą kasę, a nic z tego nie robią.
Nie, nie.
Dziadziu, dziadziu, coś jedzie.
O, jaki wielki autobus.
Dzień dobry Państwa. Czy pan, Państwo wzywała pogromcy duchów?
Tak, to my. Witam, dzień dobry. Pozwolą Państwo, że się przedstawię. Jestem J B, naukowiec, który od kilku lat zajmuje się wszystkimi stworzeniami paranormalnymi, takimi jak duchy, potwory i zombiaki.
Ja tak samo.
To jest mój przyjaciel i moja koleżanka. W trójkę nie ma dla nas rzeczy strasznych, więc proszę nam op- Wie, więc proszę nam opowiedzieć, co się stało.
Stało się tak, że, że jakaś dziwna maść zmieniła takich robotników w duchów czy coś.
Tak, ja, ja po, pozwolicie, że ja opowiem. Byłem akurat świadkiem tego wydarzenia. E, wie pan co, zacznijmy od początku. A więc tak, dostaliśmy zgłoszenie e, o awarii rury tutaj niedaleko e, tutaj tej miejscowości. I gdy tam się pojawiliśmy, okazało się, że wywiert musimy zrobić dość głęboki. Gdy wyciągałem rurę, coś jakby wystrzeliło, puścił jakiś zawór i dwóch moich pracowników ubrudziło się tą mazią. Gdy poszliśmy do tych państwa o to, e, aby się trochę umyli, zamienili się w jakieś zombie.
Haha.
Ja to znam.
Typowy przypadek. Więc państw, zapraszam państwa do autobusu i proszę wskazać nam drogę, dobrze? Dobrze, ruszajmy już.
Chodźcie. Ciąg dalszy nastąpi.